Skrutacyjnej. Z obliczania głosów oddanych w głosowaniu w wyborach wicestarosty powiatu łosickiego sporządzonej na sesji w dniu siedemnastego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Komisja skrutacyjna w składzie: Sylwia Osipiuk, przewodniczący komisji, Szczepan Miroński, członek komisji, Karol Juszyński, członek komisji. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Powiatu Łosickiego obecnych na sesji uprawnionych do głosowania piętnastu. Na wicestarostę powiatu łosickiego zgłoszono kandydaturę Bożeny Marioli Niedzielak. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania piętnastu. Liczba kart wyjętych z urny piętnaście. Liczba głosów nieważnych zero. Liczba głosów ważnych piętnaście. Liczba głosów ważnych bez dokonania wyboru, czyli wstrzymujących się jeden. Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem kandydatki Bożeny Marioli Niedzielak dziewięć. Liczba głosów ważnych oddanych przeciw wyborowi kandydatki Bożeny Marioli
Nie spodziewałam się takiej akceptacji. Liczę na współpracę ze strony Państwa. Ze swojej strony mogę zapewnić, że współpraca z Państwem będzie przebiegała, mam nadzieję, pomyślnie. Ze swojej strony na pewno mogę o tym zapewnić. Dołożę wszelkich starań.